Cześć, z tej strony Łukasz Lewandowski. Witam Was serdecznie w podsumowaniu po dwudziestu pięciu tysiącach kilometrów przejechanych Teslą Model trzy. Na pewno interesuje Was, co się zepsuło, ile razy byłem w serwisie i jak ogólnie użytkowało się ten samochód, więc jeśli chcecie poznać odpowiedzi na te pytania, to zapraszam do filmu. Na samym początku, tak jak część z Was pewnie wie i oglądało moje filmiki, mamy playlistę na moim kanale na YouTubie. Nazywa się Wady i zalety Tesli Model trzy. Jeśli nie, Was tam nie było, to zapraszam serdecznie, zobaczycie, jakie wady i zalety znalazłem tutaj w tym samochodzie przez kolejne tysiące kilometrów, które przejeżdżałem nim. Generalnie w pół roku, tak jak wspomniałem, przejechałem dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów czystym elektrykiem, bez żadnych silników spalinowych, range extenderów i tak dalej, i tak dalej. Można powiedzieć, że nie stanowiło to dla mnie żadnego problemu, że jest to samochód elektryczny, ponieważ Tesla, tak jak wiecie, ma po prostu ogromny zasięg i teraz właśnie przejdę do kilku mm, szczegółów związanych z tym samochodem. Mianowicie na pewno interesuje Was, ile razy byłem w serwisie. Odpowiadam zero. To znaczy w sumie to taka mała gwiazdeczka, raz byłem w serwisie, dlatego że kupiłem wycieraczki do, na przednią szybę. Z tego względu, że tak jak zobaczycie na przebitkach, po prostu mm, nałożyłem taką niewidzialną wycieraczkę i chyba, tak mi się wydaje, chyba przez nią taki mam teraz zamazany, zamazaną mam przednią szybę, dlatego musiałem zmienić wycieraczkę. Jadę do detailingu, do R S Detailing, żeby jakby przygotowali mi szybę na nowo, żeby zdjęli to, ten tłuszcz, nazwijmy to, z tej szyby i właśnie wtedy będziemy zmieniać wycieraczki, więc można powiedzieć, że usterek było zero, serwis jeden raz, ale gwiazdeczka, że tylko po wycieraczki. Wycieraczki kosztowały dwieście dwadzieścia cztery złote brutto, jeżeli ktoś chciałby wiedzieć. Z takich rzeczy, co tutaj się działo przez te dwadzieścia pięć tysięcy, w tą oponę złapałem gwoździa, też zobaczycie zaraz na przebitkach. Akurat to było przed wyjazdem do Chorwacji, to było w czwartek, a my chyba w sobotę albo w niedzielę wyjeżdżaliśmy do Chorwacji, ale e, udało się dosyć szybko naprawić. Koszt naprawy, e, wsadzenia tego takiego grzybka to było jakieś siedemdziesiąt złotych i tyle. Teslą tak naprawdę byliśmy dwa razy za granicą. Raz byliśmy na wakacjach w Chorwacji e, i to z tego też możecie zobaczyć dwa filmiki, podlinkuję Wam w kartach.
I tak naprawdę Tesla bez problemu daje sobie radę za granicą. Za granicą pamiętajcie, że tam już są ograniczenia prędkości, nie to co w naszym kraju. To znaczy poza Niemcami, chociaż w Niemczech też byliśmy, to był drugi nasz wyjazd, jechaliśmy do Danii przez Niemcy i tam też bardzo dużo dróg było, czy autostrad w remoncie i też było ograniczenie do stu dwudziestu na godzinę. W innych krajach typu Chorwacja na przykład, czy jakieś Węgry, Austria, tam macie od stu, stu dziesięciu do maksymalnie stu trzydziestu kilometrów na godzinę ograniczenia prędkości. No i w przeciwieństwie, mówię, do naszego kraju, tam już się bardziej wszyscy pilnujemy, pilnujecie również. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że ten zasięg wtedy już jest o wiele wyższy niż gdybyście jechali dwieście czy dwieście pięćdziesiąt. Dlatego właśnie samochody elektryczne spokojnie sprawdzają się zarówno w polskich, jak i w zagranicznych warunkach. Jeśli chodzi o jazdę jeszcze autem elektrycznym, nigdy nie zdarzyło mi się, żeby Tesla stanęła gdzieś w polu rozładowana, żebym wzywał lawetę, czy jakąś pomoc drogową, czy kogokolwiek. Zawsze, zawsze było gdzie się naładować, więc tak jak mówię, nie jest to takie straszne, tak jak wszyscy opisują. I tutaj mamy też taki motyw, że możemy się tak naprawdę ładować zarówno z gniazdka w domu, e, możemy się z gniazdka siłowego ładować, możemy się naładować na stacji, będąc w hotelu możemy się naładować. Plus naprawdę ta infrastruktura mocno się rozwija. E, na przestrzeni ostatnich dwóch lat bardzo wiele stacji ładowania przybyło, a w kolejnych latach już mamy sygnały, że będą subsydia, jeśli chodzi o budowę infrastruktury, więc naprawdę już nie ma się czego bać i śmiało można jeździć takim samochodem po Polsce. Jeszcze a propos podróży, jeżeli ktoś uważa, że Tesla Model trzy jest małym samochodem, czy mało się zmieści, to też podlinkuję Wam film w karcie, że jednak spokojnie, naprawdę bardzo wiele tutaj się mieści. Mamy bardzo duży bagażnik. Pamiętajcie, że mamy bagażnik z przodu plus ten z tyłu, więc razem mamy tam około sześćset pięćdziesiąt litrów, troszkę mniej, ale jest to naprawdę sporo, jak na zwykłego takiego sedana, który mierzy cztery metry sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Teraz powiem Wam o zasięgu tego samochodu. Wszystko zależy oczywiście od bardzo wielu czynników, czyli temperatury na zewnątrz, nachylenia terenu, czy podmuchów wiatru nawet, oraz prędkości, z jaką się poruszacie. I teraz zasięg przy tych stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu kilometrach, no to jest od dwustu osiemdziesięciu do trzystu trzydziestu kilometrów, w zależności od zużycia energii. Jadąc nieco mniej, czyli jakieś sto dwadzieścia na godzinę, wtedy już zasięg wynosi jakieś trzysta pięćdziesiąt do czterystu kilkunastu kilometrów. E, Jadąc stówką, to szczerze mówiąc mało razy miałem okazję jeździć sto na godzinę. Raczej dystanse, które robię, to jest od stu do dwustu, trzystu kilometrów i wtedy nie muszę się ograniczać, żeby jechać na przykład sto, sto na godzinę, ale jeżdżąc już z taką prędkością, no to wtedy, to mówię, też wszystko weryfikują te czynniki, które wpływają na zużycie energii, ale wtedy to już możecie nawet osiągać zużycie na energii na poziomie trzynastu, piętnastu, siedemnastu kilowatogodzin na sto kilometrów i wtedy przejedziecie czterysta lub więcej kilometrów. Pamiętajcie też o tym, że w mieście odzyskujecie bardzo dużo energii i tak na przykład ja jeżdżąc do pracy osiągałem spokojnie, znaczy z normalną prędkością jeżdżąc, czyli nawet pięćdziesiąt, osiemdziesiąt na godzinę tutaj po Warszawie miejscami, gdzie można, to osiągałem wynik rzędu dwanaście, trzynaście, czternaście kilowatogodzin na sto kilometrów, co uważam, że jest bardzo dobrym wynikiem i wtedy zasięg w taki na jednym ładowaniu, czyli na pełnej baterii, wynosił nawet ponad pięćset kilometrów. Teraz pokażę Wam mój przebieg, ponieważ nie jest to pełne jeszcze dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, ale brakuje jedynie sto jeden kilometrów, więc myślę, że nikt nie będzie mi miał tego za złe. Zobaczcie, zużyliśmy cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin. Średnie zużycie mm, przez te pół roku to na tym dystansie wyniosło osiemnaście i cztery dziesiąte kilowatogodziny na sto, czy kilowatogodzin na sto kilometrów. Czy to dużo, czy to mało, to też już sami musicie sobie ocenić. To wszystko zależy od tego, gdzie jeździmy, jak jeździmy, z jakimi prędkościami i jaką kto ma ciężką nogę. Ja jestem bardzo zadowolony, ale pamiętajcie, że to wszystko było kręcone od kwietnia do października, więc tak naprawdę mamy tutaj uwzględniony sezon letni. Zobaczymy, jakie zużycie będzie po roku, uwzględniając również sezon zimowy czy te temperatury, które będą panowały tej zimy.
No i na koniec jeszcze podsumujmy sobie koszty, czyli to wszystko, co Wam wspomniałem. Nie byłem tak naprawdę w serwisie, w sensie z jakąś usterką, czyli wydałem dwieście dwadzieścia cztery złote na wycieraczki. Dodatkowo siedemdziesiąt złotych opona z tyłu, to co widzieliście też wcześniej. I ile kosztowało mnie ładowanie? Ja ładuję się w zależności od tego, gdzie się znajduję, ponieważ można powiedzieć, że stacjonuję w dwóch miejscach, raz w Warszawie, raz poza Warszawą. W Warszawie no to muszę korzystać z publicznych stacji ładowania bądź z ładowarki w pracy. Tam w pracy mamy punkt ładowania, normalnie jedenaście kilowatów idzie z tego, więc bardzo, bardzo fajna sprawa. A w domu ładuję się normalnie z gniazdka albo zwykłego dwieście trzydzieści woltów, albo siłowego. To też pokażę Wam właśnie na przebitkach, jak to wygląda. Mam w domu fotowoltaikę, więc podsumowując koszty, ciężko jest to tak naprawdę policzyć, dlatego że głównie ładuję się w pracy albo w domu. W domu z fotowoltaiki, więc koszt został już poniesiony. W każdym razie myślę, że tak jak szacuję sobie, to wydałem na ładowanie, na koszty ładowania około czterysta złotych, trzysta, czterysta, na pewno nie więcej, na przestrzeni dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów. Podsumowując, jestem bardzo zadowolony z tego samochodu. Nie zamieniłbym się na pewno na spalinowy. Nie zamieniłbym się nawet na inne modele, modele Tesli czy inne modele samochodów elektrycznych. To znaczy akurat u mnie spowodowane jest to tym, że czasami jeżdżę właśnie za granicę i tutaj w Tesli mamy Tesla Supercharger, czyli super ładowarki Tesli, czy ładowarki stawiane przez Teslę. I fajne jest to, że ja nie muszę posiadać dziesięciu różnych kart, że te ładowarki są tanie, bo sto kilometrów wynosi jakieś dwadzieścia pięć złotych może, więc, więc to jest bardzo, bardzo mało jak na samochód, który posiada prawie pięćset koni. Jestem bardzo zadowolony również właśnie z jakości wykończenia tego samochodu. Wszystkie materiały tutaj są bardzo miękkie, wszystko jest dobrze spasowane. Ja wiem, że Tesla nie słynie z tego, ale naprawdę weźcie, wsiądźcie do modelu trzy z dwa tysiące dwudziestego roku, tak jak mój, który jest naprawdę już moim zdaniem na innym poziomie niż modele trzy z osiemnastego czy dziewiętnastego roku. Model trzy również moim zdaniem jest lepiej spasowany od S-ki i od X-a. To też weźcie pod uwagę, myśląc o Tesli.
Bierzcie pod uwagę to, że to co mówię, to mówię o modelu trzy, wersja europejska, rok dwa tysiące dwudziesty. A teraz jeszcze te samochody, czyli model trzy po tym odświeżeniu, liftingu, który wyjdzie, który będzie miał jeszcze podwójne szyby z przodu, będzie miał bezprzewodowe ładowanie czy elektryczny bagażnik, to naprawdę już będzie super. Model trzy jeszcze do tego będzie miał większą baterię, przez co będzie miał wyższy, większy zasięg, więc same, same plusy. Generalnie podsumowując, jestem bardzo zadowolony z tego auta i bardzo wszystkim polecam. Gdybyście mieli jakieś pytania, dawajcie znać. Pamiętajcie również o linku referencyjnym, że jeżeli będziecie chcieli zamówić Teslę, możecie skorzystać z mojego linku referencyjnego, który macie w opisie tego filmu i wtedy i wy, i ja otrzymamy na superchargerach po tysiąc pięćset kilometrów darmowych. Dzięki za obejrzenie filmu i do zobaczenia w kolejnych. Na razie, cześć!